Mieszkanie wynajęte, więc możemy zdjąć baner. Uniwersalny już nam się nie przyda, ale gdyby to był baner z logo agencji, z adresem strony internetowej, tak naprawdę warto, żeby wisiał najdłużej jak może, bo klienci, którzy przechodzą obok nieruchomości, widzą i będą wiedzieli, kto tu sprzedaje i wynajmuje. Więc ten baner uniwersalny zdejmujemy, bo już na nic się nie przyda. Jak to zrobić? Przytrzymujemy okno, chwytamy tutaj za skrzydełko, no i odrywamy. Jak widać, jest całkiem solidnie przymocowane, ale też schodzi bez większych problemów. Tworzywo jest elastyczne, więc mimo że tutaj się odgina, to nie jest zniszczone. Tutaj widać, że widać taśmę też na oknie odrywającą się. Tą taśmę trzeba wymienić, jeżeli chcielibyśmy baner wykorzystać raz jeszcze. No i teraz drugie skrzydło analogicznie. Pół minuty i baner zdjęty. Jak widać, nadawałby się nawet do powtórnego wykorzystania, gdyby była taka potrzeba.